Cześć moi kochani! Jak zawsze w środę zapraszam Was do Action, bo rozpoczynają się nowe promocje tygodnia. Będą ważne od dziś, 18 lutego i potrwają do wtorku 24 lutego. Co tym razem kupimy taniej? Jest na przykład mnóstwo obniżek z działu ogrodowego, są przecenione na przykład osłonki na doniczki i narzędzia do ogrodu. Zobaczycie też sporo dekoracji, są bardzo ciekawe lampy i dywany. Promocje objęły też już troszkę z kolekcji wielkanocnej. Przez cały tydzień są też tańsze kosze na pranie i organizery. I pokażę Wam też, co polecacie z chemii. Będzie też kilka przydatnych akcesoriów dla zmotoryzowanych i nowa perełka dla lubiących fotografować. Zerkniemy też na dział kosmetyczny, a tam podpowiem Wam, które drogie i markowe perfumy odpowiadają tym z Action. Zobaczcie też obniżki z działu kreatywnego i powiem Wam, co sami polecacie do jedzenia z Action. I koniecznie zostańcie do końca, bo chciałabym Wam też pokazać, jakie nowości właśnie pojawiły się na półkach. Zobaczycie nowe dekoracje z działu ogrodowego i ciekawe perełki na co dzień. Sporo przed nami, więc już nie przedłużam i lecimy. Kochani, zacznijmy od promocji z działu ogrodowego i na początek chciałabym Wam pokazać taką ciekawą propozycję z oświetlenia, bo taniej w tym tygodniu kupicie te LEDowe lampki, uwaga, o bardzo naturalnym kształcie, bo kamienia. Są solarne, więc ładują się w ciągu dnia i zapalają automatycznie wieczorem. Bardzo wdzięcznie wyglądają, a ich cena to teraz 13 zł. Zerknijcie też na te sztuczne żywopłoty. To są, słuchajcie, takie kwadratowe panele o boku mającym 38 cm długości i dzięki nim możecie dodać takiego zielonego akcentu na przykład na swoich balkonach czy tarasach. Łatwo je zawiesicie, one na tyle mają taką kratkę. Możecie je spokojnie powiesić solo albo połączyć tak, by stworzyły jedną dużą ścianę, która na pewno będzie efektownie wyglądać. Do wyboru mamy aż 3 warianty i możecie też właśnie tworzyć z nich różne kompozycyjne wariacje. Ogranicza Was tylko wyobraźnia. Za sztukę zapłacicie 18 zł. W obniżonej cenie są też zestawy do uprawy warzyw. No to w sumie taka fajna opcja dla osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę z ogrodnictwem, ale nie tylko. W środku znajdziecie 4 doniczki z m.in. marchewką, cukinią, pomidorami, rukolą czy ogórkiem. Kupicie je za 9 zł. A tu jedna z ciekawszych propozycji w tym roku z Action z doniczek. Same doniczki mają żebrowany wzór, ale no największym ich plusem jest tu fakt, że właśnie do nich są dołączone litery. To aż 122 sztuki, więc włóżcie do nich rośliny czy zioła i po prostu podpiszcie, tworząc jakiś fajny, dekoracyjny akcent. Mogą być też oczywiście świetnym takim spersonalizowanym pomysłem na prezent i do wyboru doniczki są w kolorze szarym albo ekri. Ich cena to teraz 8 zł. Następnie mamy nasiona w tubach, starczą Wam na 15 metrów kwadratowych. W środku jest 20 różnych odmian kwiatów i do wyboru jest wariant dla pszczół, wersja z dzikimi kwiatami, z kwiatami dla ptaków albo dla motyli. Są teraz za 5 zł.
W tym tygodniu kupicie też w Action taniej sporo narzędzi do ogrodu. Znajdziecie tu na przykład nożyce do przycinania kwiatów i roślin. Świetnie Wam się też nadadzą do przycinania łodyg w bukiecie, wiecie, takich świeżych kwiatów, dzięki czemu dłużej będą cieszyć Wasze oczy. Ostrze jest tu wykonane ze stali nierdzewnej, ma obejście i jeszcze blokadę, a przetniecie nimi łodygi, które mogą mieć maksymalnie 4 mm średnicy. Ich cena to 5 zł. A już po 4 zł dostępnych jest kilka narzędzi. Jest m.in. łopatka do przesadzania roślin. Dodam jeszcze, że każde te narzędzie jest wykonane z metalu i wykończone taką drewnianą rączką, która ma jeszcze praktyczne oczko do zawieszenia. Jest też wycinak do chwastów. Tu jeszcze motyka, dzięki niej usuniecie takie głęboko zakorzenione chwasty. Nadaje się też spokojnie jako skrobaczka. Tymi pazurkami spulchnicie glebę w ogrodzie, a motyką trójzębną właśnie też spulchnicie tą glebę i usuniecie chwasty. Je wszystkie kupicie po 4 zł. W obniżonej cenie możecie też kupić osłonki na doniczki w kształcie głowy Buddy. Są wykonane z włókna glinianego i dostępne w kolorze beżowym, zielonym albo czarnym. Ich cena to 37 zł. Z takich gabarytowo największych promocji możecie kupić teraz te szklarnie. Prezentują się one dokładnie tak. Tu macie jeszcze ich wymiary. Posiadają one duży otwór z przodu, on jest zamykany na suwak i maksymalne obciążenie każdej z półek to 5 kg. I jeśli właśnie chcecie stworzyć taki swój mikroklimat dla roślin i macie do tego trochę miejsca, to cena tej szklarni to 38 zł. Zwrócę Waszą uwagę jeszcze na te bezprzewodowe stacje pogodowe. W sumie czasem słyszę, że ktoś właśnie ich szuka w Action, no to teraz możecie je właśnie kupić jeszcze taniej. Oprócz prognozy pogody pokazują także godzinę, kalendarz i barometr, mają też alarm, a wyświetlacz jest tu naprawdę taki duży i czytelny, a ramka jest drewniana. Kupicie je teraz za 55 zł. Możecie też kupić krzesełka dla dzieci. Są wykonane z tworzywa sztucznego, no więc będą łatwe w utrzymaniu w czystości. Możecie ustawić je spokojnie jedno na drugim, no więc nie zajmą Wam dużo miejsca przy przechowywaniu. Dostępne są, zobaczcie, w takich kilku wesołych kolorach. Kosztują 11 zł. A my przechodzimy już na dekoracje i mogą Wam się stąd przydać na przykład narzuty. Mają 220 na 240 cm i stylowy wzór w kratkę. Dzięki niej łóżko będzie wyglądać zawsze schludnie. Do wyboru jest kolor ecru, zielony i pudrowy róż. Kosztują 65 zł. Zwrócę Wam też uwagę na te pledy. One są wykonane ze sztucznego futra. To w sumie moim zdaniem jedne z grubszych obecnie w Action. Są bardzo miłe w dotyku, a ich wymiar to 150 na 200 cm. Do wyboru mamy różne kolory. Zapłaćcie za nie 100 zł. A jeśli potrzebujecie wymienić dywanik w łazience, to zerknijcie na te szenilowe modele. Mają 70 na 120 cm. Pod spodem mają warstwę antypoślizgową i do wyboru są grafitowe, szare i beżowe. Ich cena to 35 zł.
Pojawiły się też dywany, mają 100 na 150 cm i wykonane one są z bardzo miłego w dotyku też właśnie tego sztucznego futerka, jeszcze z takim długim włosiem, no więc od razu wprowadzą do wnętrza taki przytulny, dekoracyjny akcent. Mają też stylowy wzór i na pewno sprawdzą się w salonie, sypialni albo pokoju. Dostępne są w dwóch takich stonowanych kolorach, więc łatwo dopasujecie je do różnych wnętrz. Do wtorku zapłaćcie za nie 65 zł. A już z mebli zostały przecenione te pufy. Do wyboru mamy kilka wariantów. Tu jest na przykład taki fajny baranek. Możecie w nich schować pledy czy poduszki. Mogą Wam też oczywiście posłużyć jako dodatkowe miejsce do siedzenia, bo udźwigną do 80 kg. Do wyboru jest też kilka wersji kolorystycznych i też kilka fakturek tych obić. Są teraz dostępne za 25 zł. Następnie mamy te półki. Są całkiem spore i wyglądają też tak wdzięcznie. I jeśli znajdziecie na nie fajny pomysł, to na pewno odmienią Wam ścianę. Mają 3 poziomy i są wykonane z metalu i bambusa. Idealne, słuchajcie, na jakieś tam, wiecie, ramki, kwiaty czy książki. Do wyboru są beżowe albo czarne. Kupicie teraz za 37 zł. I myślę, że bardzo ciekawą propozycją w tym tygodniu z oświetlenia są teraz te lampy. Mają ciekawą podstawę w kształcie tęczy i lniane klosze. Do wyboru są dwa takie ponadczasowe kolory, i biały, i czarny, i za nie zapłacicie 30 zł. A już z kolekcji wielkanocnej zostały przecenione te zające. Mają 35 cm wysokości i myślę, że od razu wprowadzą, wiecie, taki świąteczny akcent do wnętrz. Możecie je ustawić gdzieś tam na komodzie, półce czy przy wielkanocnych dekoracjach na stole. Do wyboru są różne warianty, kosztują 19 zł. I zerknijcie też na te szklane figurki. Mają 17 cm wysokości i są wykonane ze szkła. W środku mają też takie drobne LEDowe lampki, więc po zapaleniu dają taki delikatny, przyjemny efekt. Działają na baterie i do wyboru są zajączki albo niedźwiadki w kilku wariantach kolorystycznych. Zapłaćcie za nie 15 zł. Z takich drobnych dekoracji pojawiły się też te dodatki. Są ceramiczne, ale z nadrukiem, który nadaje im takiego drewnianego wyglądu. Do wyboru mamy sowy i ptaki w wersji i jaśniejszej, i ciemniejszej. Słuchajcie, no może na jakiś parapet, czy gdzie wam tam w duszy gra. Za sztukę zapłacicie 10 zł. I zerknijcie też na te podgrzewacze. W zestawie są 4 sztuki, one są z ładowarką USB i w sumie w Action znajdziecie dużo takich ładnych latarenek, więc możecie je do nich wykorzystać. Ich cena to 25 zł. W promocji znalazły się też dyfuzory zapachowe. Mają taką wdzięczną, <laughs> zobaczcie, zaokrągloną formę i też drewniany wygląd, więc ładnie będą wyglądać ustawione na półce, komodzie albo w łazience. Dyfuzory mają dwa ustawienia mgiełki, a ładujecie je za pomocą kabla USB. Z 48 zł są teraz przecenione na 38.
W obniżonej cenie są również LEDowe świece. W zestawie znajdziecie 3 sztuki o różnej wysokości i one działają na baterię. Świecą takim ciepłym, przyjemnym światłem i w dodatku są bezpieczne w użytkowaniu. Do wyboru mamy białe, bordowe albo brązowe. Są teraz za 25 zł. I w promocji znajdziecie również te patyczki zapachowe w takiej już wiosennej odsłonie. Mamy tu naprawdę efektowne szklane butelki z czarnymi patyczkami, więc bardzo ładnie się prezentują. Do wyboru mamy zapach lilii, roślinny albo piwoni. Kupicie je za 14 zł. I przechodzimy teraz na obniżki z działu do sprzątania. Kochani, jeśli potrzebujecie kosza na brudne pranie, to te mają pokrywę i 55 litrów pojemności, także są naprawdę duże. Do wyboru są białe, szare albo czarne. Są one od marki Curver i kosztują teraz 30 zł. I także od marki Curver mogą Wam się przydać też te kosze na sprzątanie. Do wyboru też są białe, szare i czarne. Ich cena to z kolei 15 zł. A jeśli wolicie przenosić pranie w takich niższych, ale dłuższych wersjach, to te kosze kupicie za 19 zł. A już do organizacji mogą Wam się przydać te kosze również od marki Curver. Ja tego modelu mam kilka sztuk i naprawdę szczerze je Wam polecę, bo są niesamowicie grube. Chyba grubszych koszy jeszcze nie miałam. W dodatku mają też taki wdzięczny wzór i dostępne są białe, szare i czarne. Te wielkościowo będą idealne właśnie na kosmetyki czy leki i za nie zapłacicie 5 zł. Z kolei na jakieś takie mniejsze drobiazgi nadadzą się świetnie te. One są teraz po 3 zł. Większe kupicie już po 10 zł i największe kosztują 12. I bardzo polecana na naszej actionowej grupie przez Was jest ta szczotka do fug. Jest ona naprawdę twarda. Ania napisała, że jest rewelacyjna i że nadaje się nie tylko do fug, ale też na trudno dostępne miejsca też zdaje egzamin. Taka niewielka, ale naprawdę praktyczna i jeszcze w dodatku teraz tania, bo kosztuje 4 zł. Natomiast z chemii kupicie teraz płyny do prania od marki E. Za 3-litrowe butelki do wyboru w różnych wariantach zapachowych zapłacicie 35 zł. Są również płyny do płukania, one z kolei mają 1,5 litra pojemności ich cena to 6 zł. I koniecznie zerknijcie też na tą serię z taką panią na opakowaniu. Jest bardzo popularna u nas na grupie. Mamy tu na przykład uniwersalny ocet do czyszczenia. On jest o świeżym miętowym zapachu, podobno świetnie odtłuszcza, odświeża, no i sprawdzi się zarówno do kuchni, jak i do łazienki. On kosztuje 5 zł. Też go polecaliście, ale bardziej sprawdzał Wam się ten odtłuszczacz z mydłem marsylskim na opakowaniu. Go naprawdę bardzo polecaliście na naszej grupie. Marcin napisał, że doskonale sprawdza się w kuchni i jeszcze dzięki niemu odplamił nawet pufek, którą dziecko mocno poplamiło mu ciemną farbką. Także koniecznie teraz wypróbujcie, bo promocje kosztują zaledwie po 6 zł.
Obok jeszcze znajdziecie środki do czyszczenia ceramiki, one są za 5 zł. I naprawdę w tym tygodniu jest sporo ciekawych produktów dla zmotoryzowanych. Są m.in. oleje Platinum Classic od marki Orlen za 18 zł, a obok Platinum Max Expert one są po 25 zł. Są również do przeczyszczenia kokpitu takie wilgotne ściereczki. Fajna sprawa, jeśli nie macie czasu i chcecie tylko tak właśnie odświeżyć te auto. One są w 100% wykonane z wiskozy, są teraz po 3 zł. I w obniżonej cenie są również w tym tygodniu apteczki. Niby niewielkie, ale znajdziecie tam takie najpotrzebniejsze rzeczy do udzielenia pierwszej pomocy. Są plastry, bandaże, maseczki i koc termiczny. Srebrna strona ma utrzymać ciepło i zapobiec wychłodzeniu, a złota odwrotnie ochronić przed przegrzaniem, na przykład w upale. Ich cena to teraz 15 zł. I zwrócę Waszą uwagę też na ten zestaw. On jest ostrzegawczy, także do samochodu. W środku znajdziecie kamizelkę odblaskową, trójkąt i też właśnie ten koc izolacyjny. Kochani, wiecie co, na co dzień no nie myślimy o takich rzeczach i oby nam się nie przydały, ale mając coś takiego w aucie, no mamy trochę większy komfort psychiczny w każdej podróży i teraz zamiast 30 zł one kosztują 20. Zwrócę Waszą uwagę też na te pompki, niewielkie i w dodatku lekkie i też nie zajmą Wam dużo miejsca, więc świetnie się sprawdzą na przykład w samochodzie. Idealne też oczywiście do pompowania materacy, kół czy piłek. Tu macie jeszcze, co znajduje się w zestawie i one są teraz dostępne za 75 zł. A jeśli zużyły Wam się już dywaniki w samochodach, to możecie kupić te zestawy. W środku znajdziecie 4 sztuki i do wyboru mamy je w dwóch wariantach. Przez cały tydzień będą kosztować 25 zł. Następnie kupicie też papiery od marki Dumil, cała rolka za 12 zł. I są również dostępne te plecaki z takiego śliskiego materiału, dostępne w kilku wariantach kolorystycznych. Ich cena to 36 zł. I kochani, jestem bardzo ciekawa, jakie będą Wasze opinie na ten produkt. Przede wszystkim jest to nowość, która od razu trafiła na promocję tygodnia, więc no dziś ma swoją premierę w Action. Jest to, słuchajcie, kamera leśna, dzięki której możecie uchwycić przyrodę na zdjęciach albo na filmach. Mamy tu szybki czas reakcji i szerokokątny obiektyw. Sprzęt ładujecie za pomocą kabla USB lub działa na baterię, także na spacer po lesie albo do monitorowania ogrodu jak znalazł. Do wtorku kosztują 77 zł, a potem wracają do swojej regularnej ceny, czyli do 86 zł. Kochani, jeśli oglądacie moje przeglądy, to wiecie, że wiele zapachów z Action pachnie łudząco podobnie do znanych i markowych perfum. W tym tygodniu mamy 3 wody toaletowe dla panów. Ta propozycja pachnie bardzo podobnie jak Chanel Allure Homme Sport. Z kolei ta jest łudząco podobna do Hugo Bossa, a ta do Acqua di Gio od Giorgio Armaniego. Myślę, że warto wypróbować, bo przez cały tydzień każda z nich kosztuje tylko 8 zł. Następnie mamy kilka propozycji od marki Gillette. Są żele do golenia za 11 zł.
A także te maszynki do golenia. One są po 15 zł. Następnie mamy jeszcze te maszynki do golenia po 40. W obniżonej cenie w tym tygodniu również kupicie plastry. Tu są plastry na pęcherze za 5 zł. Tu jeszcze plastry w różnych wielkościach. Ich cena to 3 zł. A tu plastry już do przecinania. One są teraz po 3 zł. A już od marki Max & More kupicie ten zestaw błyszczyków. W środku znajduje się 5 sztuk o różnych owocowych zapachach. Ich cena to teraz 8 zł. Następnie mamy te kremy do ciała. Ich cena to teraz 8 zł i z tej samej serii są także spraye do włosów w cenie 5 zł. A już dla dzieci możecie kupić taniej pieluszki muślinowe. Za dwie sztuki o wymiarze 60 na 60 cm zapłacicie 10 zł, a jedna sztuka o wymiarze 100 na 100 cm kosztuje również 10 zł. Kochani, chciałabym też powitać nowe osoby na kanale, powiedzieć tak cześć <laughs> i zaprosić Was do naszej grupy na Facebooku. Mamy tam swoją taką actionową społeczność, już stali widzowie doskonale ją znają, a my polecamy tam sobie rzeczy z Action, które nam się sprawdziły, albo odradzamy te, na które szkoda nam pieniędzy. Ostatnio bardzo chwaliliście na przykład tą suszarkę od marki Remington i pisaliście, że ma dużą moc i że szybko suszy i też, co jest ważne, że jest lekka. I ponownie pozytywne opinie pisaliście o tych drapakach dla kotów, więc jeśli chcecie być na bieżąco i podpatrywać, co się sprawdza u innych, to to jest dokładnie ta grupa, jest całkowicie darmowa, a link do niej podrzucam Wam w pierwszym komentarzu pod filmem oraz w opisie filmu. A my przechodzimy już na promocję z działu kosmetycznego i tu w tym tygodniu taniej kupicie żele pod prysznic od marki Dove, one są teraz po 15 zł, a żele pod prysznic dla mężczyzn od marki Palmolive kosztują 9 zł. W tym tygodniu również taniej kupicie pasty do zębów od marki Colgate, są po 8 zł albo po 6. I również po 6 są wykałaczki do czyszczenia przestrzeni między zębami. I kolejny tydzień z rzędu w promocji mamy ten zestaw. On jest z 7 maseczkami. Są tu m.in. maseczki do twarzy, hydrożelowa maseczka do ust, maseczka pod oczy oraz plastry na pryszcze. Są to produkty wegańskie z wieloma składnikami pielęgnującymi. Do wtorku zapłaćcie za nie 15 zł. Są także wody toaletowe sygnowane marką Barbie za 10 zł. I możecie też kupić lakiery do paznokci. Do wyboru są różne zestawy kolorystyczne. Ich cena to teraz 11 zł. A już ze sprzętów kosmetycznych są te lampy do paznokci. Mają 48 W mocy i są dedykowane do utwardzania lakierów hybrydowych i żeli. Mają też miejsce na telefon, więc w trakcie malowania możecie też spokojnie oglądać jakiś tutorial albo film. Ich cena to 35 zł.
Są jeszcze takie żelowe paznokcie, przyklejacie je na paznokcie i utwardzacie w lampie. To taki sposób w sumie na szybki manikir w kilka minut. Do wyboru są różne kolory, a ich cena to 11 zł. A to już nowość, która od razu trafiła na promocję, to są takie plastry na wypryski. Są cienkie i przeźroczyste, dlatego jak nakleicie je na skórze, to będą prawie niewidoczne, a jednocześnie ochronią tą zmianę i pomogą wchłonąć wydzielinę z wyprysku. W środku jest 15 plastrów, zapłaćcie teraz za nie 4 zł. Następnie mamy te opaski kosmetyczne, świetnie Wam się sprawdzą do podtrzymywania włosów, kiedy na przykład się malujecie czy nakładacie kosmetyki. Do wyboru są w różnych kolorach, kosztują teraz 4 zł. I fajną promocją jest, słuchajcie, też ten zestaw płatków do makijażu. One są wielokrotnego użytku. Mamy tu 10 płatków w takim wygodnym woreczku, w którym od razu potem możecie je wrzucić do prania, do pralki. Ich cena to 6 zł. I ostatnia kosmetyczna promocja to takie olejki do ust za 5 zł. A już z odzieży mamy na przykład takie bokserki damskie od rozmiaru XS do XL. Mają 95% bawełny i są tam dwie sztuki. Kupicie je za 15 zł. A to już koszulki na takich cienkich ramionczkach też ze świetnym składem. One są po 8 zł. I jeszcze bokserki męskie od rozmiaru M do XXL. Tu mamy dwie pary, także z bardzo fajnym składem za 16 zł. I przechodzimy już na promocję z działu kreatywnego. I tu ciekawą nowością, która od razu trafiła na promocję, są te panele na ścianę. Mają połyskującą strukturę, która tak ładnie odbija światło. Ich wymiar to 30 na 30 cm i w zestawie jest 6 sztuk, więc możecie ułożyć z nich jakąś na przykład dekoracyjną powierzchnię na ścianie albo zrobić tło do sezonowych aranżacji. U nas nawet już na grupie było zapytanie, czy tego typu panele mogłyby się sprawdzić w kuchni. Także jeśli jesteście na tej grupie i wiecie, to proszę Was, żebyście doradzili. Do wyboru mamy różne kolory i też możecie je swobodnie łączyć, tworząc nowe aranżacje. Kupicie teraz za 23 zł. A to już tańszy jest zestaw tych 80 kredek, one są teraz przecenione na 30 zł. A już dzięki takim zestawom możecie spokojnie stworzyć swoje własne bryloczki do kluczy. Co ciekawe, twórzcie je za pomocą dołączonej żywicy. Wlewacie ją do foremek. No i sporo tu też jakichś tam akcesoriów do zdobienia, jest m.in. brokat, jakieś tam kolorowe pigmenty. Ich cena to teraz 25 zł. Dostępne są również te przędze. To słuchajcie, nie są takie typowe, klasyczne włóczki jak do swetrów, tylko takie grube taśmy z dzianiny, właśnie, które trochę przypominają bawełnianą koszulkę, tak właśnie zwiniętą w motek. One są przede wszystkim mocne, no i też super się sprawdzą, jeśli chcecie stworzyć na przykład jakieś takie sztywne i użytkowe rzeczy. Mają 55 metrów na motek i kosztują 7 zł.
I jeszcze w promocyjnej cenie mamy taki zestaw 4 drewnianych domków, które no na przykład możecie pomalować albo ozdobić według własnego pomysłu, czy to farbami, brokatem, czy koralikami. To jest taka no prosta rzecz na takie, wiecie, długie jeszcze nasze wieczory, chociaż już o 17 widziałam, że naprawdę jest już stosunkowo jasno i naprawdę nam się ten dzień znacznie wydłużył, a cena tych domków to teraz 7 zł. Następnie mamy jeszcze takie książki do zdrapywania. Jeśli lubicie tak spędzać czas i to też jest świetna propozycja dla dzieci, to tu mamy taką właśnie wersję z cekinami. Zapłaćcie teraz za nie 7 zł. Tu są jeszcze zestawy w takiej magicznej bombce do robienia własnego śluzu. Kosztują teraz 21 zł. I niesamowicie ciekawą perełką z działu kreatywnego są te nowe wózki na przybory kreatywne. To także nowość, która dziś ma swoją premierę i od razu trafia na promocję. Mamy tu 3 poziomy, więc no naprawdę jest sporo miejsca do przechowywania, a dzięki kółkom możecie je dowolnie przemieszczać. Są też z tego co widzę jakieś haczyki do zawieszenia różnych przyborów i też fajny drążek na przykład na jakieś wstążki. Widziałam już na actionowych grupach kreatywnych, że bardzo się spodobał, a tu jeszcze do wyboru mamy dwa kolory, są białe i fioletowe. Normalnie będą kosztować 65 zł, a przez cały tydzień są za 50. A to już coś dla dzieci. Możecie kupić takie zestawy kred do rysowania po chodnikach, ale co ciekawe w tych zestawach, to zobaczcie, że tu jest też taki jakby specjalny aplikator, uchwyt, no faktycznie coś takiego innego. Dostępne są w różnych kolorach za 3 zł i 50 groszy. Następnie jeszcze mamy taką zawieszkę ze Stitchem po 8 zł. A tu też jest dość ciekawa nowość, a mianowicie ten detektor metalu. On jest dedykowany dla dzieci. No i jeszcze takiego wykrywacza metali w Action nie było. Zapłaćcie teraz za nie 30 zł. Kochani, a my jeszcze zerknijmy, jakie nowości pojawiły się w sklepie. Mamy tu kilka ciekawych perełek i na początku na sztucznych kwiatach pojawił się ten model w stylowym, różowym wazonie. Wygląda, no naprawdę, musicie przyznać, przeuroczo, nawet mi pasuje do paznokci i dostępne są 3 kolory tych kwiatów. Ich cena to 12 zł. A już w dziale ogrodowym naprawdę czuję, że hitem wkrótce będą te ptaki. Są wykonane z metalu, mają piękne, żywe kolory, no i robią niesamowite wrażenie. Jeszcze tak delikatnie się poruszają na tych nóżkach. Do wyboru mamy też kilka wariantów i myślę, że jeśli lubicie kolory w swoich zielonych kącikach, to na pewno je tam dodadzą. Są już dostępne za 30 zł. A już w dziale kuchennym ze sprzętów pojawiła się ta nowość. Jest to dozownik gorącej wody. Dzięki niemu, słuchajcie, nie musicie wstawiać zwykłego już czajnika, tylko naciskacie tu przycisk i w ciągu dosłownie 5 sekund uzyskujecie odpowiednią ilość gorącej wody. Do wyboru jest opcja dozowania 200 albo 500 ml wody. No i na pewno będzie to świetny patent, gdy nie macie czasu. Pojemnik ma 2,5 litra pojemności. Jest tu też filtr, który ograniczy kamień z wody. I też łatwo oczyścicie sprzęt, bo zbiornik ociekowy jest wyciągany. Dozownik ma 2200 W mocy i kupicie go za 170 zł.
Następnie znajdziecie tu też te patery, one są wykonane z bambusa i no mają bardzo efektowny ten wzór. Fajny patent tak do serwowania potraw. Patera ma 35 cm średnicy i co ważne, jest obrotowa, więc wszystko będziecie mieć w zasięgu ręki. Super sprawa na jakieś imprezy. Ich cena to 33 zł. I kolejnym hitem na pewno będą te kubki termiczne. Szkoda, że nie było ich w walentynki, nie? Bo myślę, że pary mogłyby sobie sprawić taki prezent razem. W zestawie są dwie sztuki właśnie. Kubki są wykonane ze stali nierdzewnej, mają słomki i 90 ml pojemności. Świetna sprawa tak na co dzień, na kawę czy gorącą herbatę, do pracy, czy jak jesteście cały dzień w biegu, albo po prostu, by dłużej utrzymać temperaturę napoju. Do wyboru są naprawdę stylowe wzory i one są już dostępne za 50 zł. A teraz już wracamy na promocję i tu szczególną uwagę chciałabym Wam zwrócić z działu spożywczego na te daktyle, które są teraz w promocji. Bardzo je chwalicie na naszej actionowej grupie na Facebooku, że są słodkie, ale dosłownie uzależniające. Także jeśli chcecie spróbować czegoś nowego właśnie w Action, to może akurat warto na nie postawić. Za opakowanie zapłacicie 4 zł. A to już krakersy, które kupicie za 5 zł, a takie małe do pochrupania krakersy w opakowaniu również kosztują 5 zł. A obok również za 5 zł znajdziecie takie chrupki, są o smaku paprykowym albo barbecue. Są też tańsze batony proteinowe, teraz za 6 zł. Kochani, jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to gorąco Was do tego zapraszam, bo dzięki temu dzwoneczkowi zawsze macie powiadomienia o nowych filmach, a jeszcze teraz rozbudowuje się dział ogrodowy i wielkanocny, więc jeśli chcecie być na bieżąco, to naprawdę, naprawdę warto. Dajcie też znać w komentarzach, co podobało Wam się tak ogólnie z tego przeglądu, a my słyszymy się już w piątek na kolejnym przeglądzie z nowościami. Trzymajcie się cieplutko, pa!